Maciej Różański na gali V F C L. Maciej, głównie komu kibicowałeś dzisiaj?
Szczerze mówiąc, kibicowałem tutaj berserkerom, <clears throat> tak samo jak innym chłopakom ze Stargardu, którzy tutaj walczyli z Fight Academy, też moi koledzy, także miejscowym i berserkerom, no co dużo mówić, nie?
Walka Damiana Ostępa zaskoczyła cię? Przebieg?
No trochę mnie zaskoczył, nie? Damian to twardy gość ogólnie, bardzo dobrą kondycją i siłą. No to ale jest, wywodzi się z innego sportu, z K jeden, także tutaj się to trochę nie przełożyło, no tam, tu, tam jest, liczy się częstotliwość ciosów, powiedzmy, siła, a tutaj jednak bardziej celność, nie?
No właśnie w stójce przegrał.
I niestety, tak jak to w sporcie bywa, no tu nie wyszło, ale ja znam Damiana, ten chłop się nie podda, nie? On na pewno będzie pracował i jeszcze go zobaczymy parę razy w klatce i na pewno będzie wygrywał, nie?
Odnośnie twojej kariery, ostatnia walka z Rafałem Haratykiem przegrana. No dość wyraźnie przegrana. E, jakie wnioski? Co, nie, co poszło nie tak?
Tak, oglądałem tą walkę tak naprawdę, analizowałem praktycznie dużo rzeczy. Trudno to powiedzieć tak naprawdę, nie? Nie było tam jakiegoś takiego punktu, który tam by zawiódł jakoś tak całkiem po linii, nie? Naprawdę myślę, że tam kilku czyn-, czynników się na to złożyło, nie? Powiedzmy, też kurczę, no okres mój przygotowawczy do tej walki znacznie się przedłużył, się trochę z formą nie wstrzeliłem na pewno, bo miałem walczyć w sierpniu na A C B i od tamtej walki praktycznie cały czas się przygotowałem, bo cały czas miałem walczyć za miesiąc. Jak czyli od czerwca szykowałem się do grudnia, przez co też przypłaciłem kontuzją, bo już pod koniec przygotowań tam nie miało to wpływu na walkę, ale jednak
Co to za kontuzja była?
yy, kurczę, pęknięcie łękotki. Miałem pękniętą łękotkę już, kurde, z dwa lata temu w tym miejscu i ona się trzymała i tam było wszystko z nią w porządku, ale już pod koniec tych przygotowań, raz co jakiś czas, tam nie miało to wpływu na walkę, bo tam dosłownie to było raz na trening, dwa, ona tam, kurde, się blokowała, przeskakiwała i było w porządku, nie? No i przewalczyłem z tym i potem jak się, że tak powiem, wyluzowałem po tej walce, to już, to już tam <laughs> było ciężko, nie? To się tam blokowało, haczyło, tam już trzeba było coś z tym zrobić, nie? Także jestem po zabiegu, goi się, tak powiem, nie najgorzej, ale mogło być lepiej, nie? Miało być mi po trzech tygodniach dobrze, minęło siedem i jest jeszcze tak średnio, nie? Ale już powoli wracam, powiedzmy, boksuję, tam techniki ćwiczę, także mam nadzieję, że tak pod koniec wakacji jeszcze wrócę do klatki, nie?
A pewnie na Babilonie w Międzyzdrojach.
No nie mogę tego powiedzieć wprost, ale no bardzo chciałbym i byłbym wdzięczny, gdyby jednak Tomasz Babiloński wziął mnie pod uwagę i mnie tam do siebie wziął, nie?
A jakbyś skomentował decyzję Rafała Haratyka, który był blisko tej walki o pas, jednak zrezygnował? W ogóle rozwiązał kontrakt z federacją, nie?
Kurczę, trudno mi powiedzieć, no ja na przykład, mi to wszystko jedno, czy to był ring, czy klatka, czy kurde mata, ja bym wyłożył się bił, ale nie wiem, jakie tam były dokładnie jeszcze inne tematy. Myślę, że jak rozwiązał kontrakt, to na pewno jest jakiś lepszy kontrakt na stole i po prostu może stwierdził, że po co ma ryzykować w ogóle walkę, jak kurde ten kontrakt i tak na niego już czeka, nie? Tak, jeżeli tak by było, to pewnie zrobiłbym podobnie, nie? Ale gdybym miał po prostu zrezygnować ze względu na miejsce walki, no to ja bym nie zrezygnował. Walczyłem w ringach, walczyłem na matach, biję się, no, walczyłem na ulicy. Walka to walka, no.
Prawdziwy strażak.
No tak, no, dokładnie. Czy z ogniem, czy z człowiekiem, tam nie ma różnicy.
Brakowało takich wydarzeń jak tutaj ta gala w Stargardzie, w ogóle tutaj w Zachodniopomorskim.
No, brakowało, no, w Stargardzie gala była, nie wiem ile tam, cztery lata temu, pięć, pięć lat temu, szczerze mówiąc, trochę mnie frekwencja rozczarowała, bo w tamtym czasie było chyba z pięć gal pod rząd w Stargardzie i frekwencja była i tak lepsza niż teraz, nie?
Pięć lat temu chyba Arena Berserkerów.
Znaczy myślę, że wpływ ma K S W mimo wszystko, nie? No bo dla takiego, powiedzmy, z człowieka, który nie interesuje się M M A, no to on woli, kurde, pójść do pubu i kupić za te bilety sobie piwo i sobie pooglądać to samo dla niego, nawet można powiedzieć, że dla niego to będą mistrzostwa świata. No taka prawda, taka jest opinia, a tutaj przyjdzie i zapłaci i tam, no wiadomo, no jak ktoś znał tutaj pobliskich naszych bohaterów, to pewnie chętnie przyszedł, ale jak ktoś tam nie znał albo znał tylko z widzenia, to pewnie nie przyszedł, bo mówię, no,
Wiemy, o co chodzi. Za chwilę będzie Michał Materla właśnie walczył.
już walczył.
Już walczył? Jaki wynik?
Niekorzystny, tak powiem tylko.
Aha.
Niekorzystny.
No, no to, no to przykro rzeczywiście.
Korzystny. Także nie widziałem walki, no bo tu oglądałem, także widziałem tylko opis walki. Także po opisie na znanym portalu walka była wyrównana. Raz lepszy był Michał, tam potem był Askham, potem znowu się trochę karta odwróciła, no ale skończyło się niestety nie po naszej myśli. Zobaczymy co teraz. Michał na pewno się nie podda, tak samo twardy gość. Na pewno się pozbiera. Pewnie będzie, kurde, dążył do kolejnych walk. Jeżeli Askham dalej będzie w K S W, to na pewno będzie dążył do kolejnej walki. No, znam tego chłopa, wiem, że będzie dążył po prostu do pasa następny raz na bank, nie?
A odnośnie właśnie twoich startów, głównie chciałbyś walczyć w Polsce, czy jednak jakieś może wypady za granicą, bo głównie Polacy no jeżdżą za, za wschodnią granicę, między innymi M jeden.
Wiesz, ja całe życie bardziej wolałem za granicą walczyć, nie? Bo byłem dosyć ambitnym zawodnikiem, zawsze celowałem najwyżej, także a z tego, co się orientowałem z, roz-, z rozmowami z menadżerów, to jednak jak chcesz się dostać do najlepszych, to jednak najlepiej walczyć za granicą, w różnych miejscach. No kurczę, co mam powiedzieć? No dalej jestem ambitny, nie poddałem się, dalej celuję w te same marzenia.
Tak naprawdę i chciałbym walczyć za granicą w dobrych organizacjach, ale no jak dadzą dobry kontrakt w Polsce i nie będzie to też niewolniczy kontrakt, to bardzo chętnie zawalczę, nie?
Szykuje też się wojna, e, taka dwóch zawodników ze Szczecina, Wojtek Janusz kontra Michał Gutowski. Jak typujesz? Na Fenie?
No kurczę, myślę, że tutaj zdecydowanie jednak Wojtek, nie? Może tam Gutek, nie mówię, że jest słabszym zawodnikiem, ale na dłuższą przerwę miał na pewno.
Znaczy walczył ostatnio na Gladiator Arenie.
No, walczył, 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 ale no kurczę,
Pokonał właśnie tutaj miejscowego.
no miejscowego, miejscowego. No ale myślę, że jednak Wojtek ma wyższy poziom niż ten nasz miejscowy, także walczył niby, ale to i tak ta poprzednia przerwa plus lata, powiedzmy, mi się wydaje, że Wojtek jest kurde, no młodszy, bardziej na czasie i wydaje, że raczej, raczej powinien to zwyciężyć, nie?
Okej, Maciej, z mojej strony to wszystko. Dziękuję.
Dzięki wielkie.